Witam bardzo serdecznie wszystkich obecnych radnych i gości. Szanowni Państwo, wznawiam obrady pierwszej sesji Rady Powiatu w kadencji dwa tysiące dziesiąt czternaście po przerwie. Jesteśmy w punkcie czwartym obrad. Szanowni Państwo, chcę poinformować, że zgodnie z listą obecności obecnych jest w tej chwili siedemnastu radnych.
Szanowny Panie Przewodniczący obrad, Radni Seniorzy, Szanowny Panie Starosto, Szanowny Zarządzie, Szanowni Panie i Panowie Radni, Szanowni Państwo. Chciałbym złożyć dwa wnioski o charakterze formalnym do porządku obrad. Zanim je złożę, chcę naprawdę poprosić o wielką Państwa uwagę i wyrozumiałość, bo ja jeden z tych wniosków składałem już na poprzedniej sesji Rady Powiatu. Nie otrzymał on niestety wymaganej większości bezwzględnej. I proszę Państwa, naprawdę mam ogromną prośbę, żeby bardzo poważnie podejść do, do tego, co w tej chwili mówię. Po ostatniej naszej sesji były pewne, pewne niejasności, były być może pewne niezrozumienie mojego wniosku. Ja go chciałem złożyć bardzo krótko, tak żeby nie rozniecać niepotrzebnej dyskusji. Ten wniosek, proszę Państwa, dotyczy, pierwszy wniosek, ja jeszcze Panie Przewodniczący formalnie go złożę, ale najpierw taki krótki wstęp. Ten pierwszy wniosek dotyczy uzupełnienia składu Rady Powiatu Kościerskiego, a dokładnie umożliwienia rad-, kandydatowi na radnego, pan, panu Józefowi Modrzejewskiemu, uczestnictwa w działaniach Rady Powiatu. Tak jak pan Przewodniczący odczytał, w dzisiejszej sesji uczestniczy siedemnaście osób. Myślę, że miarą naszej odpowiedzialności za powiat jest to, żeby pozwolić dwóm radnym działać i decydować o sprawach powiatu. Proszę Państwa, nie chodzi tylko o dwóch radnych, chodzi o to, że na tych radnych głosowali mieszkańcy. Mam tutaj na myśli, y, pierwsza sytuacja to jest y, dokładnie kwestia stwierdzenie wygaśnięcia y, mandatu radnego powiatu pana Romana Brunkiego, który jest wójtem już y, gminy Karsin. I druga sytuacja to jest sytuacja, która miała, y, mam, z którą mamy do czynienia i może tak, i na miejsce pana Romana Brunkiego, jeżeli taka będzie oczywiście wola Rady, musi wejść pan Józef Modrzejewski. I druga, druga sytuacja bardzo podobna, to jest sytuacja, która dotyczy ostatnich wyborów w gminie Kościerzyna.
Wybranym na wójta gminy Kościerzyna, jeszcze nie ma oficjalnych wyników, ale wybranym na wójta gminy Kościerzyna został pan Grzegorz Piechowski, radny powiatu. I z tego względu też zachodzi taka sama potrzeba, to znaczy podjęcia uchwały w sprawie stwierdzenia wygaśnięcia mandatu radnego powiatu kościerskiego pana Grzegorza Piechowskiego. W jego miejsce wchodzi kolejna osoba, zgodnie z prawem tą, tą osobą jest pani Lucyna, Lucyna Przychodowska, też proszę Państwa dzisiaj obecna na tej sali. Rada Powiatu powinna działać w pełnym swoim składzie. Proszę Państwa, może to są duże słowa te, które w tej chwili wypowiem, ale ja myślę, że tego wymaga od nas przyzwoitość, aby umożliwić uczestnictwo wszystkim członkom Rady Powiatu. I głosowanie za moimi dwoma wnioskami, z uwagi na to, proszę Państwa, bo tego po prostu wymaga od nas zwykła, elementarna przyzwoitość.
Chciałbym tylko się odnieść do tej kwestii, o której mówiła pani mecenas. Ja otrzymałem dzisiaj opinię prawną z Urzędu Wojewody, która tą kwestię reguluje niestety inaczej. A mianowicie pozwolę sobie to odczytać. Boże, chyba okularów zapomniałem. W każdym razie, tak, mogę prosić jeszcze, przepraszam. Więc sytuacja wygląda dokładnie w ten sposób. Z przepisów artykułu sto dziewięćdziesiąt ustęp jeden punkt dwa b wynika, że w razie wyboru radnego na wójta lub jednoczesnego uzyskania obu tych mandatów ustawodawca pozwala zachować tylko mandat wójta. To jest jakby jedna kwestia. Natomiast druga. Nie ulega wątpliwości, że źródłem mandatu jest wola samych wyborców. Mandat zostaje powierzony, powstaje w nawiasie z chwilą wyboru i wyłącznie wybór decyduje o uzyskaniu statusu radnego wójta. Akty ogłoszenia wyników wyborów i wydania radnym zaświadczenia o wyborze są jedynie potwierdzeniem tego faktu. Ordynacja konsekwentnie określa osobę, która została wybrana, ale nie złożyła jeszcze ślubowania mianem radnego. Także ja tylko sobie pozwoliłem to odczytać, bo to dlatego też nie biorę udziału w sesji Rady Powiatu, dlatego że mogłoby się okazać, że moje uczestnictwo w tej sesji i głosowanie nawet nad porządkiem obrad mogłoby oznaczać utratę mandatu wójta, który jeszcze nie jest potwierdzony, bo rzeczywiście nie ma oficjalnych wyników wyborów, ale tylko gwoli wyjaśnienia, żebyście Państwo mieli pełną i precyzyjną informację na ten temat. Dziękuję bardzo.
Ja mówię już o tym statucie w formie jednolitej.
Ja bardziej wierzę pani radcy, radcy prawnej w tej sprawie, ponieważ ma uprawnienia do tego, żeby w ten sposób się wypowiadać. I moje zdanie właściwie miało brzmieć w ten sposób: jeżeli są wątpliwości, oddajmy znowu głos demokracji i głosujmy.
Proszę Państwa, jest tak, że mamy punkt trzynasty, mamy punkt czternasty, to realizujmy to, żeby radni, kandydaci na radnych Mogli otrzymać swój mandat, mogli złożyć ślubowanie i być wśród nas. Dlaczego mamy taki program? Realizujmy program, który został przedstawiony nam do realizacji. Chyba tego oczekuje społeczeństwo nasze.
Bo tak naprawdę mandat panowie jeden i drugi otrzymali z tytułu wyboru, go mają. Ten mandat mają. Co do tego nie mamy żadnych wątpliwości, nie możemy w wyniku głosowania ludzi w jakikolwiek sposób kwestionować. Żaden. Ale są też procedury, do których ten mandat się nabywa. I Rada czy chce, czy nie chce, to nie ma nic do tego. Po prostu ta procedura nabycia mandatu musi być spełniona. Tu nie ma nic wspólnego, żadnej woli, niewoli, chęci, niechęci, obojętnie jak. Po prostu w przypadku już pana Piechowskiego on ten mandat musi wygasnąć, on musi mieć wynik. Nie można uchwalać czegoś, czego, czego nie ma. No. Darujmy sobie, naprawdę. Nie opowiadajmy ludziom niestworzonych rzeczy, bo to naprawdę tak nie jest. No. Odrobina, odrobina cierpliwości i naprawdę nie na siłę, bo z tego nic nie będzie, bo za chwilę nam wszystkie te uchwały po prostu utrącą. No po co nam to? Do czego? Dziękuję.
Pozwólmy pracować całej Radzie, pozwólmy pracować całej Radzie Powiatu i jeszcze, Panie Przewodniczący, jeżeli to jest możliwe, to miałbym prośbę o to, o sprawdzenie przy, przy okazji Pani Radcy Prawnej, czy taki wniosek jest, jest zasadny. Jeżeli on jest, to
Pierwszy. Czy powinien być przegłosowany porządek obrad? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dziękuję. Kto jest przeciw? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziękuję.
Chciałbym zgłosić dwie kandydatury do komisji skrutacyjnej z ramienia Komitetu Wspólnota Ziemi Kościerskiej pana Marcina Modrzejewskiego, pana radnego Marcina Modrzejewskiego i z Komitetu Wspólnie dla Powiatu pana radnego Waldemara Tkaczyka. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja też w imieniu grupy radnych chciałem zgłosić dwie kandydatury, żeby trochę przyspieszyć ten czas, pana Dariusza Jantę i pana Stanisława Małachowskiego.
Paragraf pierwszy. Wybiera się komisję skrutacyjną w następującym składzie. Tak jak mam zapisane, Marcin Modrzejewski, Waldemar Tkaczyk, Jan Dariusz, Małachowski Stanisław. Teraz członków zarządu.
W tej chwili w kolejności alfabetycznej będę wyczytywał nazwiska. Bierzemy listę i podchodzimy do tego stolika, który stwarza intymność do skreślania.